W Zespole Szkół nr 4 w Jaśle powstała ścianka wspinaczkowa. Ma ona 3 metry wysokości i można się na niej wspiąć bez asekuracji. Jej budowa kosztowała ponad 180 tysięcy złotych i została w całości sfinansowana z budżetu powiatu jasielskiego.
To na pewno będzie atrakcja dla młodych ludzi, nie tylko młodych, tych, którzy się interesują wspinaczką wysokogórską. Tu będą mogli się przygotować do takich już konkretnych warunków terenowych.
Rzeczywiście trzeba czymś młodzież interesować. W tym wypadku ścianka wspinaczkowa jest pewną atrakcją i pewną ofertą dla młodych ludzi, którzy nie tylko powinni siedzieć przed komputerem i smartfonem i googlować albo przesyłać jakieś informacje SMS-owe, ale też powinni zadbać o swoje własne zdrowie.
O budowę ścianki od lat zabiegali członkowie Stowarzyszenia Wspinaczkowego Klama.
Jest to ścianka niewysoka, niemniej jednak można regulować jej stopień trudności, dobierając odpowiednie formy, które są przykręcane, jak i chwyty. Tych chwytów w tym momencie jest tylko część zainstalowanych, pozostałe są do dyspozycji. Ściana jest sześciostanowiskowa i jest 6 punktów zjazdowych, jak Państwo widzą. Natomiast są jeszcze 3 buldery, czyli mniejsze formy, stąd też duża ilość materacy. Buldery są to formy, które nadają się doskonale do ćwiczenia przyczepności, do ćwiczenia koordynacji.
Ścianka czynna jest od poniedziałku do piątku w godzinach od 6:30 do 18:00 i w soboty od 8:00 do 15:00.